Hello, witamy. Accord Shield, lek Revicord Muco spray wspierający w ochronie regeneracji błony śluzowej jamy ustnej i gardła w stanach suchości, podrażnienia, zapalenia, pieczenia, bólu, nawilżenie, świeży oddech. Support, no to tutaj wyrób włoski z Agaviloxa z kwasem hialuronowym. Pozdrawiam serdecznie panią Marzenę i Kasię, która pomagała w doborze. Eee, nawilżenie, świeży oddech, co zawiera? To połączenie witaminy E, hialuronianu, sodu i aloesu. Preparat jest dodatkowo wzbogacony proposalve, który zawiera ochronne polisacharydy pozyskane z opuncji figowej oraz polifenole pozyskane z propolisu, które dzięki mukoadhezji wykazują właściwości ochronne. Revicord Mucospray na błonie śluzowej jamy ustnej i gardła tworzy barierę ochronioną przed czynnikami potencjalnie patogennymi oraz redukuje uczucie bólu i pieczenia. Wskazania do stosowania. Revicord Mucospray to preparat specjalnie przeznaczony do zapobiegania, wspierania leczenia podrażnionej błony śluzowej jamy ustnej i gardła, gdy występuje kaszel będący efektem podrażnienia lub przebytej infekcji bakteryjnej lub wirusowej, w stanach suchości i pieczenia w jamie ustnej, po zabiegach chirurgicznych, w czasie lub po zastosowaniu chemio i lub radioterapii. Dwie trzy aplikacje do pięciu razy dziennie. Stosować do ustąpienia objawów do trzech do czterech tygodni. Stosowanie powyżej trzydziestu dni powinno być skonsultowane z lekarzem. Delikatny smak mięty daje uczucie świeżości. Hialuronian sodu, proposalwa, witamina E, substancje słodzące, sukraloza, acefulu, acesulfam K, aloe vera żel, destylowana woda z rumianku, glukonian cynku, aromat miętowy, polisorbat dwadzieścia, kwas cytrynowy, substancje konserwowe, konserwujące benzoesan sodu, sorbinian potasu, woda Q B A D sto. Ostrzeżenia i środki ostrożności. Przed zastosowaniem należy dokładnie umyć ręce. Nie należy stosować w przypadku nadwrażliwości na którykolwiek ze składników. W przypadku nietolerancji lub wystąpienia innych działań niepożądanych należy zaprzestać stosowania, skonsultować się z lekarzem. W przypadku ciąży lub karmienia piersią stosowanie należy skonsultować z lekarzem. Przechowywać w miejscu niedostępnym dla dzieci. Nie należy stosować u dzieci poniżej trzeciego roku życia. Jeżeli preparat jest przechowywany zgodnie z opisanymi poniżej zasadami, może być stosowany w ciągu dwunastu miesięcy od otwarcia. Jest zalecane, aby preparat po otwarciu był stosowany przez jedną osobę. Nie stosować w przypadku ran błony śluzowej. Nie należy stosować po upływie daty ważności. Nie należy stosować, jeżeli uszkodzone jest opakowanie. Warunki przechowywania. Revicord Muco Spray należy przechowywać w chłodnym i suchym miejscu, nie eksponować na działanie gorąca i promieni słonecznych. Wytwórca Ecuberg Pharma Sur Via Potelle trzydzieści sześć Martano, Włochy. Pozdrawiamy Włochy. Wyłączny dystrybutor tu z Wielkiej Brytanii, Revicord kropka com. Obróć butelkę tak, aby rozpylacz był Yy, skierowany tak jak na rysunku, należy zdjąć zasadzkę z aplikatora, delikatnie przekręcić końcówkę rozpylacza pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, umieść końcówkę rozpylacza w jamie ustnej, a następnie dwa trzy razy rozpyl Revicord Muco Spray. Końcówkę należy skierować na błonę śluzową. W ciągu trzydziestu minut od zastosowania nie należy spożywać posiłków i napojów oraz płukać jamy ustnej. To jest dosyć ważne. <coughs> Ja stosuję, które mi pomaga. Tu macie po włosku instrukcję też. Yy, fajny lek. Drugi dzień stosuję, a już czuję znaczną poprawę, a zawsze tylko biorę tabletki na gardło, a dużo gadam yy, jako nauczyciel i w pracy z klientami dodatkowy, więc no, polecam serdecznie. Yo, yo, Ruvicod Muco Spray. Pozdrawiam jeszcze raz Kasię Marzenę, no i Kubę. Yo.